Witam w następnym odcinku budowania linii kolejowych w Polsce. I w dzisiejszym odcinku będziemy budowali nawet sporą część województwa lubuskiego. I nawet szybko przyszło nam koniec sezonu siódmego. Nie jeszcze w tym odcinku, ale w przyszłym odcinku planuję, żeby on był ostatnim odcinkiem sezonu siódmego. Po tym sezonie oczywiście planuję następny sezon, czyli ósmy, w którym będę budował linie kolejowe w Wielkopolsce. Lecz zacznijmy w odcinku. Na początku zaczniemy budować linię kolejową Konotop-Sulechów, która później jeszcze się łączy z linią Wolsztyn-Żagań. Linia, która się później łączy z linią Grodziec Mały-Kolsko, o której niestety nie powiem, ponieważ nie mam aż tyle czasu. Linia Konotop-Sulechów jedzie przez takie wsi jak Konotop, Bojdała, Klenica, Trzebiechów, Radowice, Winnogóra, Cygacice i Sulechów. Linia ta była projektowana, albo bardziej bym określił to jako budowana w roku 1914, ponieważ pojawiała się w rozkładach z tego roku. Dodatkowo mogę powiedzieć, że oficjalnie linia Konotop-Trzebiechów powstała w 1915 jako ruch towarowy, jak i pasażerski. I z Trzebiechowa oczywiście do Sulechowa. Podczas II wojny światowej został zniszczony most na Obrzycy, ponieważ strategią III Rzeszy w II wojnie światowej było niszczenie mostów, wiaduktów i tego typu rzeczy transportu, po to, żeby armia sowiecka aż tak bardzo się nie przemieszczała z łatwością. Linia miała przywróconą przejezdność w roku 1948, czyli po wojnie, i zamknięte to pasażerskie było w 1987 już w komunistycznej Polsce. Lecz ruch towarowy dopiero został zamknięty w 1995.
Teraz przechodzimy do linii Wolsztyn-Żagań, a tak dokładnie Nowa Sól-Wolsztyn, czyli dzielimy tą linię bardziej na pół. Linia ta powstała w 1906 i została dokończona w latach 1907 i 1908. Jako linia była przedzielona na początku z Wolsztyna do Konotopowa, a później do miasta koło Nowej Soli powstała następna linia kolejowa, czyli Otyń Nowa Sól. I dopiero w 1908 wszystko się połączyło. Linia wcześniej po wojnie została bardzo szybko odnowiona i została zamknięta pasażersko w 1994 roku, a towarowo w 97 i 98. Później, w późniejszych latach linia miała jakieś tam zamknięcia i otwarcia towarowe, lecz jest to zbyt skomplikowane i mamy za mało czasu, żeby to przedyskutować.
Następnie zrobiłem bardzo krótką linię, która powstała w 1913 jako prawdopodobnie dodatek do głównej linii z Leszna do Głogowa. Linia ta przejeżdża przez takie stacje jak Łysiny, Wygańczyce, Stare Strącze i Lipinka Głogowska. Linia została otwarta w 1913 roku, a zamknięta pasażersko w 1990, czyli widać, że bardzo mało znacząca linia, przynajmniej według tych informacji, ponieważ bardzo szybko została zamknięta, jak i też szybko została zamknięta towarowo, ponieważ w 1991 roku. W późniejszych latach została powoli likwidowana. Teraz robimy drugą część linii z Wolsztyna do Żagania, czyli linia Nowa Sól-Żagań. Linia ta przejeżdża przez takie wsie jak Ciepletów, Kożuchów, Stypulów, Chodków, Jelenin, Stara Kopernia, Bożnów, no i oczywiście Żagań. Linia ta ma początki w latach 1890 i 1889 jako pierwotnie łączyła tylko miasto Kożuchów, a później się rozrosła całkowicie do miasta Żagań. Linia została zamknięta z Kożuchowa do Żagania w 1993 jako pasażersko, a w 1995, czyli kilka lat po pierwotnym zamknięciu, została zamknięta pasażersko do Kożuchowa z Nowej Soli. Towarowo została zamykana w późniejszych latach 90. i początku lat 20.
I teraz krótka linia częścią Rokitków do Kożuchowa, ponieważ będziemy omawiali tylko część z Kożuchowa do Niegosławic, więc zacznijmy. Linia ta z Niegosławic została uruchomiona w 1892, czyli nawet wcześniej. I za bardzo z tą linią się nie działo, ponieważ zamknięcie dla ruchu w 1992 linia została jak zarówno zamknięta towarowo, jak i pasażersko. Na początku lat 20. linia powoli stawała się nieprzejezdna przez zaasfaltowane przejazdy, na przykład w Nowym Miasteczku, lub wycięte szyny, na przykład w Sokolnicach.
Następnie omawiamy linię Zielona Góra-Szprotawa, nazywaną koleją szprotawską, która ma i park, i tak można powiedzieć muzealną część w Zielonej Górze, na stacji już zlikwidowanej Zielona Góra Południowa. Linia ta przebiega oczywiście już przemówioną Zieloną Górę, jak i też przez takie wsie jak Olcha, Jarogniewice, Radwanów, Broniszów, Dębiczka, Wichów, Chodków, Stypułów, Siecieborzyce, Witków, Kartowice i oczywiście Szprotawa. Linia ta powstała w 1911 jako połączenie z własnego dworca, czyli dworzec szprotawski, do oczywiście Szprotawy. Linia lecz została bardzo szybko zamknięta. Nie całkowicie, tylko kawałek w Zielonej Górze, ponieważ w 1933 został zamknięty. Lecz z nienormalnego powodu, tylko z powodu, można powiedzieć, przeremontowania linii, która od teraz miała biec aż do Zielonej Góry Głównej. Jakże nie widzę, żeby przetrwała ona za bardzo długo po tym, ponieważ ruch Zielona Góra Główna do aż Szprotawy został zamknięty pasażersko w 1944, czyli w II wojnie światowej, jak i po II wojnie światowej, czyli w 1949 został zamknięty ruch towarowy. Widocznie linia za bardzo nie opłacała się. Kawałek tej linii w Zielonej Górze został dopiero zamknięty w 2003. Prawdopodobnie linia ta przysługiwała się do innych fabryk. Dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!